Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep internetowy Trolla.pl. Chłopaki oferują naprawdę duży asortyment nie tylko z Warhammera. A z hasłem Wojtek czyta, pisane z wielkich liter, dostaniecie dodatkowe 5% rabatu. www.jaskiniatrolla.pl Cześć, witajcie z tym, Wojtek. Ja wiem, że kanał się nazywa, że Wojtek czyta Warhammera, właściwie 40, ale czasem też czytam fantazji, a ponieważ ostatnio mało jest fantazji, poprosiłem Dawida, żeby. Coś mi znalazł ciekawego i krwawych rycerzy mi znalazł, tak więc posłuchajcie o krwawych rycerzach. Po świecie krążą wampirzy rycerze w pełnej zbroi, dążący do swoich ideałów chwały z bezśmiertnym wigorem. Najsłynniejszymi z nich są krwawe smoki, jednak nie wszyscy nieumarli jeźdźcy starego świata odebrali nauki w krwawej twierdzy. To powiedział anonim, czyli tak właściwie wytłumaczę wam, że nie wiadomo kto to powiedział. Właśnie. I kolejny cytat. W Bretonii istnieje jeszcze wampirów, który z panującą w tym kraju arystokratyczną linią krwi ma wiele cech wspólnych, choć jest on ograniczony przez granice tego królestwa głupców. Należą do niego wojownicy poświęceni udoskonalaniu swojego rzemiosła, radujący się z darów swojego wampiryzmu. Są oni jednomyślni, śmiali, aroganccy i przede wszystkim okrutni, powiedział Maksymilian Somers, rycerz Imperium. Krwawi rycerze, nazywani także wampirzymi rycerzami, są najbardziej przerażającą kawalerią Starego Świata, powołaną do istnienia przez samego Aborasza, najpotężniejszego z wampirów. Ich trening i dyscyplina są wzmocnione nienaturalną prędkością i siłą, nadaną im przez klątwę wampiryzmu. Krwawi rycerze są niemal niezniszczalni, co udowadniają poprzez odważne galopy przez deszcz strzał i kul. Ich honor... I poczucie wewnętrznej dumy są w nich tak wielkie, iż nie są w stanie odrzucić rzuconego im wyzwania. W walnych bitwach krwawi rycerze najczęściej walczą przed linią frontu nieumarłych, udowadniając swoją niespotykaną odwagę. Mówi się, że nawet osławieni rycerze grala z bretonii nie są w stanie sprostać krwawym rycerzom w pojedynku na lance. Niemniej tak święci wojownicy są anatemą dla stworzeń nocy. Samo przeżywanie, przebywanie w ich obliczu, w ich pobliżu, może powodować u nich ból i słabość. Pancerze krwawych rycerzy są inkrustowane obrazami śmierci i rzezi. Ich ostrza są upadłymi ostrzami z wyrytymi nań mrocznymi runami i zdobionymi szlachetnymi kamieniami, przypominającymi raczej narzędzia złych bestii. Rycerze nie jadą do bitwy na śmiertelnych rumakach, a na powstałych z mrocznej magii koszmarach, opancerzonych w grube płachty o niepokojących runach, zawierających nekromantyczną moc. Według krwawych rycerzy, każdy człowiek na świecie może zostać zapisany tylko do jednej z dwóch kategorii godnego stoczenia z nim pojedynku przeciwnika lub kukły treningowej. Z tego powodu krwawy rycerz może okazać łaskę przeciwnikowi tylko wówczas, gdy uzna, iż z czasem może on stać się jeszcze silniejszy, a przez to może stać się jeszcze bardziej godnym walki oponentem. Koniec końców, z ich perspektywy, oszczędzenie takiego wojownika w oczekiwaniu na dzień, gdy stanie się dla nich bardziej interesujący, jest lepsze niż wycięcie go w pień razem z resztą bezużytecznego robactwa. Pomimo swojej zdystansowania i natury, i skupieniu na jednej obsesji, krwawi rycerze niekiedy przyciągają do siebie świte. Jeśli krwawy rycerz zdobędzie chwałę na jednej ze swoich wypraw, lub odznacza się wyjątkowo krwawym stylem walki, u jego boku może pojawić się zgromadzenie ludzi pragnących imitować go i uczyć się od niego. W ten sposób w istniejących zakonach i organizacjach krwawych rycerzy zakorzeniają się zaczątki nowych. Otoczony złą sławą Czerwony Książę za kwitein, był jedną z takich istot. Na początku swojej kariery był samotnym rycerzem, jednak na wieść o jego dokonaniach w Bretonii szybko otoczyły go całe armie wyznawców, zarówno śmiertelnych, jak i nieumarłych. Rycerze i ranny byli śmiertelnym zakonem rycerskim ze stali, do czasu gdy ich wielki mistrz doszedł do wniosku, że techniki Aborasza deklasowały nauki Mirmidi, w związku z czym przeciągnął całą swoją formację na służbę w imieniu ciemności. Takich grup jest w starym świecie całe mnóstwo, małych i dużych. Wśród krwawych rycerzy wielu jest również samotnych łowców, renegatów i włóczęgów. Niekiedy można ich spotkać przy mostach i brodach, sprawdzających się w walce z każdym, kto chciałby przejść na drugą stronę. Inni prowadzą ascetyczny tryb życia w wysokich górskich fortecach i tajemnych jaskiniach, prawdopodobnie trenując tych, którzy mają w sobie dość nieustępliwości, do odnalezienia ich kryjówek. Czy też zwyczajnie zabijając każdą napotkaną istotę i traktując jej jak żywność. Alternatywnie, niektórzy krwawi rycerze mogą kryć się wśród ludzi, mieszając się w tłumie z rodzinami arystokratów lub kryjąc się między śmiertelnymi rycerzami zakonów monastycznych. Krwawy rycerz może przyjąć dowolną rolę tak długo, jak długo będzie mógł dzięki niej podnosić swoje umiejętności walki mieczem i karmić się, kiedy tylko tego zapragnie. Nie jest również niczym szczególnym odnalezienie bractwa krwawych rycerzy w twierdzy wampirzego lorda. Pośród przerażających wież i gargulców zdobiących sylwańskie zamki, warto zwrócić uwagę na jej szczególne twierdze, sanktuaria, w których lordowie zabawiają swoich sojuszników lub nieostrożnych śmiertelników, snując swoje mroczne wizje zdominowania świata żywych. Arystokracja pełni księżyca, jak zwykło się ich nazywać, to wampiry wysoko urodzone, w związku z czym do ich ulubionych zajęć należą rzeczy typowo szlacheckie, huczne zabawy oraz intrygi. Jakie są słynne zakony krwawych rycerzy? Krwawi rycerze są niemal niezniszczalni. Ich pragnienie krwi sprawia, iż są nieustępliwi i niezastąpieni na polu bitwy. Na temat ich istnienia powstało jedynie kilka opowieści, jako że większość z tych, którzy ich spotkali, w najlepszym wypadku umarli ze strachu. W najgorszym zaś zostali przebici ich przeklętą lancą i wyrzuceni wysoko w górę nim padli ofiarami kłów krwawych rycerzy. Powiedział anonim, a zdradzę wam w tajemnicy, że anonim to taka nie wiadomo, kto to powiedział. O, e, dobra, pierwszy słynny zakon to są krwawe smoki. Krwawe smoki, formalnie znani jako zakon krwawych smoków oraz Ordo Draconis, hmm, byli przerażającym zakonem krwawych rycerzy znanym ze swojej niezrównanej potęgi w bitwie. Byli wytrawnymi wojownikami, z którymi żaden rycerz w całym starym świecie nie mógł się mierzyć, i żyjącymi tylko dla idei prowadzenia wiecznej wojny. Zazwyczaj walczyli z siodła, rzadziej formowali oddziały pieszych rycerzy, ale co najważniejsze, byli mistrzami sztuk walki przy pomocy wszystkich istniejących rodzajów broni. Choć ich oficjalną polityką była wiara wyłącznie w świat fizyczny, nigdy nie wznieśli się ponad używanie magii. Niekiedy posługiwali się swoimi wrodzonymi, słabo rozwiniętymi, nekromantycznymi umiejętnościami do rekrutowania nieumarłych sług. Krwawe smoki należały do najlepiej zamaskowanych w wampirzych linii krwi w całym starym świecie. Na tym rozdartym, nieustanną wojnę kontynencie wampiry mogą bardzo łatwo ukryć się między śmiertelnymi rycerzami lub obsadzić odległe od miejskich metropolii posterunki, karmiąc się przy każdej okazji i unikając wykrycia. Jednocześnie w takich sytuacjach wykorzystywali możliwość toczenia bitew, sprawdzając swoje umiejętności. Do szczęścia nie potrzebowali bowiem niczego więcej: żyli dla toczenia wojny, honoru, dreszczyku emocji w samym środku walki i mrocznej parodii cnót śmiertelnych rycerzy. Po postawiwszy sobie za wzór swojego wielkiego progenitora, Aborasza, krwawe smoki były nie mniejszą klątwą dla świata śmiertelników, niż wszyscy inni ich pobratymcy, choć sami o sobie mówili, iż są honorowi. I niekiedy okazywali łaskę przeciwnikom, nie byli przyjaciółmi ludzi mieszkających w Starym Świecie i z miejsca zabijali wszystkich tych, których uznali za słabe uszy bez honoru. Należy przy tym jednak pamiętać, że każdy wampir może mieć inny kodeks honorowy, przez co jeden wampir mógł być bardziej łaskowy, łaskawy od drugiego. Jak wygląda historia tego zakonu, wiele lat temu lud imperium nazwałby rycerzy zakonu Krwawego Smoka najszlachetniejszymi i najcnotliwszymi wojownikami broniącymi ich ziemi. Ich wielka forteca, Krwawa Twierdza, strzegła wówczas przełęczy między Bretonią a Imperium ludzkości i była znana ze swoich wysokich murów i serca jej obrońców. Jednak ich przerażający upadek z wyżyn rycerskiej czystości w najmroczniejsze otchłanie, zepsucia, nie narodził się w ich fortecy, a przyszedł do nich z zewnątrz. Pewnej nocy człowiek. Eee, zgubiłem wątek. Pewnej nocy człowiek o wielkiej posturze i szlacheckich rysach z twarzy stanął przed bramą ich twierdzy i zażądał wpuszczenia go na wewnętrzny dziedziniec. Na imię było mu Walach i pochodził z rodu Harkona, a gdy rycerze otworzyli mu bramy, nieświadomie przypieczętowali swoją zagładę. Walach od razu zaczął wyzywać poszczególnych rycerzy na pojedynki, każdego z nich pokonał z nienaturalnym wigorem i siłą, zabijając śmiertelnych rycerzy Sigmara z wielką łatwością. Był on bowiem wampirem, który nauczył się swego rzemiosła jeszcze w starożytności, od wielkiego i osławionego Aborasza, pierwszego z krwawych smoków. Choć żaden z rycerzy nie mógł mieć nadziei na pokonanie nieumarłego potwora, Walach oszczędził tych wojowników, którzy stanęli przed nim z odwagą i honorem, przekazując im dar wampiryzmu i przeklinając ich ostatecznie. Całą resztę zabił bez wahania i litości, a następnie pożywił się ich krwią. Powstając po swojej porażce jako nieumarłe potwory, upadli plado twarzy yy, rycerze, stali się przekleństwem tej samej Ziemi, której niegdyś przysięgali strzec pod dowództwem swojego nowego Wielkiego Mistrza. Porzucając dawne przysięgi złożone Sigmarowi i ludowi imperium, rycerze zrzucili z murów swojej twierdzy wszystkie strzeżone w niej dewocjonalia, dokonując masakry na swoich zakłopotanych giermkach i wynajętych najemnikach, poszerzając szeregi swoich nieumarłych sług. Ze swoich pancerzy zdarli wszelkie symbole wiary, a tworzące je płyty w krótkim czasie poczerniały odpłynącej w ich żyłach mrocznej magii. Opuściwszy bezpieczne mury swego zamku, w mrocznej parodii dawnych, dumnych rycerzy, którymi byli, wyruszyli w świat na rumakach z piekła rodem, powstałych ze ścierwa ich niegdyś szlachetnych wierzchowców. Rządni krwi rycerze zaczęli prześladować tych, których przysięgali chronić, delektując się swoją nową mocą oraz wyzwoleniem. Ludzie, którzy niegdyś darzyli ich miłością i szacunkiem, teraz musieli przyzwyczaić się do życia w cieniu przerażającej, nawiedzanej przez duchy i potwory krwawej twierdzy, wzywając pomocy. Cierpienie prostych ludzi nie przeszło jednak w Imperium Bezecha. Wiele dekad później łowca czarownic Gun Günther van Hell odkrył prawdę na temat losu zakonu i zaatakował Mroczną Twierdzę z armią Wissenlandu i Reichlandu wspieraną przez nie mniej niż cztery rycerskie zakony. Oblężenie zamku trwało trzy lata, w tracie których ogrom rozlanej krwi przekroczył doświadczenie najstarszych imperialnych weteranów. Część obecnych pod zamkiem rycerzy była nawet w stanie rozpoznać w upadłych czempionach przeciwnika braci, z którymi niegdyś stawali do walki ramię w ramię. Na przestrzeni lat ich szlachetne cechy ustąpiły psychotycznej rządzy krwi, którą odzwierciedlały ich płonące piekielną czerwienią oczy. Wiele razy krwawe smoki dokonywały odważnych wypadów za mury swojej fortecy, wbijając się klinem w szeregi imperialnych żołnierzy i wyżynając całe setki przy jednej szarży, jednak morale imperialnych oddziałów było niemożliwe do złamania. Zwykli śmiertelnicy walczyli z krwawymi smokami bez kompleksów i z wielką determinacją, pozbawiając życia wielu wampirów. Ostatecznie siły imperium zdołały przedrzeć się do zamku. Rycerze z krwawej twierdzy nie byli w stanie oprzeć się przytłaczającej ich liczebnie armii, koniec końców niemal wszyscy zostali wybici. Niewielka część krwawych smoków uszła jednak z pola bitwy, i chcąc ratować życie, udała się w ich zamek Dzicz gdzie przez wiele lat byli celem polowań prowadzonych przez rządnych zemsty żołnierzy Wangela. Po zakończeniu się oblężenia krwawa twierdza popadła w ruinę, a jej źli panowie stali się częścią imperialnych legend. Choć rycerze, którzy dawniej nazywali tw krwawą twierdzę swoim domem, zostali pokonani, nie wszyscy zostali zniszczeni. Część z nich uciekła przed obawą i rozproszyła się po ziemiach imperium, e, e, przed obławą i rozproszyła się po ziemiach imperium, Bretonii, Tilei i jeszcze dalej. Na przestrzeni lat Ci upadli wojownicy zaczęli wynajmować swoje miecze i lance za pieniądze, stając się mrocznymi najemnikami, samotnymi pojedynkowiczami i przerażającymi najeźdźcami. Jednakże po wielu stuleciach od upadku krwawej twierdzy i zniszczeniu ich zakonu, po imperium zaczęły krążyć plotki o jej ponownym zasiedleniu. Ci, którzy żyli w pobliżu gór, mówili o nocnych łowcach prześladujących krasnoludzkie twierdze. Rozsiewający te plotki podróżnicy mówili, że nieśmiertelni rycerze raz jeszcze karmią się ludzką krwią w swych starożytnych, zakurzonych komnatach, a ich dawnych murów strzegą szkieletowi strażnicy. Niektórzy mówią, że to sam Walach powrócił oraz że zgromadził pod sobą siły zdolne do zniszczenia wszystkich tych, którzy niegdyś próbowali go zgładzić. Krwawe smoki to rycerze, będący makabryczną, przerażającą parodią cnotliwych wojowników zepsutych przez Walacha. Wampiry krwawych smoków, niewywodzących się, niewywodzące się z krwawej twierdzy, są równie przerażające. Wielu z nich było niegdyś synami marnotrawnymi swoich dumnych, upadłych rodów. Ich niegdyś lśniące pancerze zostały splugawione, a ich imiona wymazane z rodzinnych kronik oraz zakazane przez światło i lud, którego przysięgali chronić. Wielu z nich nosi ręcznie kute pancerze, będące dziełami sztuki spod młotów, najzdolniejszych płatnerzy świata, niekiedy dalej noszący, noszącymi heraldykę, przy pomocy której owi rycerze symbolizowali swoje. Pochodzenie jeszcze za swojego śmiertelnego życia. Choć wielu z nich może dzięki temu kryć się między ludzkimi rycerzami i utrzymywać iluzję własnej śmiertelności, większość z nich wybiera życie pustelniczych diabłów prześladujących dzikie obszary Starego Świata lub izolujących się w jaskiniach, gdzie mogą w spokoju trenować. Choć rycerze z krwawej twierdzy utrzymują smoka jako swój symbol, jest to ich jedyna pamiątka po dawnym życiu, jakie wiedli, ich pancerze są dziś oznaczone przerażającymi obrazami śmierci i rzezi. Ich ostrza to upadłe miecze inkrustowane mrocznymi runami i kamieniami metali szlachetnych, stylizowanych na gust typowy dla dzikich bestii. Herby i inne symbole krwawej twierdzy przyjmują kształt smoka i smoczych skrzydeł. I tyle jeśli chodzi o dzisiejszy pierwszy odcinek na temat krwawych rycerzy i yy, rycerzy yy, z, z krwawej twierdzy. Potem są templariusze z Drakenhof, to będzie w następnym odcinku. Ja dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć. Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.